Ta sobota 11 września była gęsta od wydarzeń. Rocznica ataku na World Trade Center, wizyta Angeli Merkel w Warszawie, ale przede wszystkim wielka demonstracja pracowników ochrony zdrowia. Jak to pokażą wiadomości? Andrzej, oni nie pokazali tego wcale, zadzwonił zaraz po 8:00 znajomy dziennikarz. Pokazali, ale tylko kilka sekund. Niemożliwe. A jednak, zobaczcie sami.
Niemiecka kanclerz Angela Merkel w Warszawie. Pamięć o ofiarach bestialskiego ataku.
Zaczęłam się modlić. Dał pokój, żebym ja umierała w pokoju.
W Unii Europejskiej rośnie sprzeciw wobec dyktatu brukselskich elit. Już jutro o 12:00 beatyfikacja prymasa tysiąclecia. Transmisja w TVP.
To prawda, w zapowiedziach nie było, ale tam są tylko rzeczy najważniejsze.
Przygotował odpowiednie projekty ustaw. Wkrótce trafią one do Sejmu. Wśród nich jest historyczna obniżka podatków oraz skierowanie kolejnych miliardów złotych na służbę zdrowia.
Dla blisko 18 milionów Polaków ten rok będzie ostatnim, za który trzeba będzie zapłacić podatek dochodowy, bo w ramach Polskiego Ładu od przyszłego roku kwota wolna rośnie do 30 tysięcy złotych. To jedna ze zmian wchodząca w Polski Ład. Inna to wzrost nakładów na służbę zdrowia. Rząd po apelach pracodawców zdecydował, że składka zdrowotna dla właścicieli firm nie wyniesie 9%, tylko niecałe 5%.
I proszę, jest całe 6 sekund, tyle, ile właśnie teraz mówię.
W Warszawie protestowali, domagając się wyższych płac.
Wynagrodzenia w systemie opieki zdrowotnej w Polsce, one są nadal na zdecydowanie najniższym wskaźniku w krajach Unii Europejskiej. My chcemy dorównać do średniej.
Właśnie taki program od 5 lat realizuje rząd Zjednoczonej Prawicy. O ile w 2015 roku nakłady na ochronę zdrowia wynosiły 77 miliardów złotych rocznie, to już w tym roku ma to być aż 140 miliardów. A zgodnie z zapisami Polskiego Ładu w najbliższych latach te wydatki wzrosną aż do 7% PKB. O ile w 2015 roku wynagrodzenie brutto lekarza z pierwszym stopniem specjalizacji wynosiło niecałe 7 tysięcy złotych, to teraz to już prawie 11 tysięcy złotych brutto. To oznacza 70% wzrost. Podobny wprowadzono także w przypadku pielęgniarek ze specjalizacją. Ale związkowcy chcą skokowego potrojenia tych pensji. To nierealne, tłumaczy Ministerstwo Zdrowia.
Pozostałe grupy zawodowe również złożyły takie oczekiwanie trzykrotnego powiększenia wynagrodzenia. Skutek finansowy tego w ciągu jednego roku wynosi ponad 60 miliardów złotych.
Niezależnie od presji związkowców, resort zdrowia planuje realizować harmonogram podwyżek. Przykładowo 1 października wzrosną wyceny tzw. dobokaretek. W karetce podstawowej wzrost wyniesie ponad 1000 zł, w specjalistycznej 1400 zł.
I co? Było? Było. Wypowiedziały się obie strony, a widz sam wyciągnął wnioski. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Andrzej Krajewski.